Dzień dobry wszystkim, ja jestem Czarny Pan, a to jest odcinek, w którym omówimy sobie ostatnią część przygotowań do premiery Platinum DLC. Moi drodzy, Giants Software na swoim tutaj blogu opublikował garść ciekawych informacji i dzisiaj zamierzam wam je przedstawić. Na początek zobaczcie sobie, jak będzie prezentować się mapa Silver Run Forest. No moim zdaniem ta mapa wygląda po prostu pięknie, naprawdę będzie się chciało na niej grać. Oczywiście w tym odcinku zamierzam opowiedzieć wam o tym, jak to będzie wyglądać, ale nie będę tutaj tylko i wyłącznie chwalił tego dodatku, więc koniecznie obejrzyj ten film do końca, bo mam kilka obaw związanych właśnie z tym dodatkiem. W każdym razie tutaj mamy rzut oka na mapę, uważam, że ona jest piękna, ale w gruncie rzeczy mamy farming i nie ma tutaj żadnych pól, ale o tym jeszcze opowiem nieco później. Idźmy sobie, moi drodzy, dalej. Na tej mapie będzie rosło ponad 20 tysięcy drzew. Tutaj akurat możemy zobaczyć takiego gifa, on jest w dosyć słabej jakości, więc ja wam po prostu pokażę to w ten sposób. Zobaczcie sobie, będą wszelkiego rodzaju strumyki, jakieś takie różnego rodzaju potoczki. No i zobaczcie, tutaj coś będzie sobie woda jakaś spadać, także jakiś wodospad. To, na co chcę zwrócić uwagę, to fakt, że ta woda będzie wyglądać nieco inaczej w tej Platinum wersji Platinum Farminga, więc może będzie troszkę bardziej realnie. Zobaczcie, tutaj będziemy mieli dość dużo skał, teren mocno niedostępny, no i przede wszystkim zobaczcie, tutaj jest takie ładne jeziorko. Trzeba przyznać, mapa jest naprawdę klimatyczna i będzie oddawać tutaj klimat lasu, takiego kanadyjskiego lasu, no bo to przecież w takim właśnie terenie jest osadzona ta mapa. Kolejna nowość, moim zdaniem niesamowicie ciekawa. Znowu tutaj mamy takiego gifa, więc pokażę wam go w mniejszej rozdzielczości. Natomiast zobaczcie, pada deszcz. Była to jedna z rzeczy, która mnie w tym farmingu po prostu bardzo irytowała. Wreszcie będziemy mieli niewielkie, ale jednak będziemy mieli kałuże. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie finalnie wyglądać, bo tutaj, na tym właśnie gifie, wygląda to naprawdę obiecująco. Jeszcze żeby tą wodą dało się chlapać, to już naprawdę byłoby mega. No ale zobaczymy. W każdym razie, teraz przechodzimy, moi drodzy, do gwoździa programu, bo tak to trzeba nazwać. Zobaczcie, tak będzie prezentować się mapa. Przyznam szczerze, jak zobaczyłem to pierwszy raz, to troszeczkę się zdziwiłem. Przede wszystkim dlatego, że jest to jednak gra z serii Farming Simulator i będziemy mieli trzy pola. Dokładnie, trzy pola. Słownie trzy, cyfrą 3, 1, 2, 3. Będziemy mieli trzy niewielkie pola i cała reszta mapy to będzie jeden wielki las. Serio, tak to wygląda. Las jest tu, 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 tu. No wszędzie mamy, można powiedzieć, las.
I z jednej strony myślę sobie, no świetnie, to leśnictwo było trochę zaniedbane od 2015 roku, kiedy ono trafiło tutaj do farminga. No więc pojawiło się DLC, które naprawdę będzie kładło ogromny nacisk właśnie na to leśnictwo. Do tej mapki jeszcze wrócę za chwilę. Natomiast teraz sobie tak myślę, że na tej mapie tak naprawdę nie będzie można za bardzo nic robić, no bo jeżeli ta mapa będzie bardzo górska, to nawet jeżeli ja wytnę tutaj las, co zajmie sporo czasu, to jak ja zrobię tutaj pole? No oczywiście, podejrzewam, że ta mapa to nie będą tylko i wyłącznie jakieś pagórki. Zobaczymy sobie jeszcze za chwilkę kilka screenów, więc co nieco wam tutaj pokażę. Ale jeżeli ktoś naprawdę nie lubi drewna, to może się mocno rozczarować tym DLC. No zobaczcie, no jeżeli ta mapa będzie taka pagórkowata, to jak tu zrobić pole? No nie da się. Ale z drugiej strony na przykład, jeżeli, no tutaj też mamy takie pagórki, więc może gdzieś te pola dałoby się po prostu wcisnąć. Zobaczymy, to jeszcze w dalszej części tego filmu postaram się przeanalizować. Do tej mapki oczywiście za chwilę wrócimy. Teraz postaram się odpowiedzieć na pytanie, jak będzie wyglądać, moi drodzy, pozyskiwanie żelaza, bo to jest kolejna nowość, która dochodzi tutaj właśnie do farminga. Będziemy mogli produkować sobie żelazo. Ja się zastanawiałem, podejrzewałem, że będzie to wyglądać w taki sposób, że na przykład będzie trzeba przywieźć paliwo i w zamian dostaniemy trochę żelaza. A tu wychodzi na to, że nie, po prostu będzie sobie taka kopalnia, która będzie produkować nam żelazo. Czyli nic nie będziemy tutaj dostarczać, tylko będziemy pobierać żelazo. Od razu uprzedzam, żelaza nie będziemy produkować z rozbijania skał, więc to już możemy zdementować na pewno. Żelazo będziemy wydobywać, właściwie zabierać sobie stąd, z tego budynku. Czy będziemy za to płacić, czy nie? No podejrzewam, że tak, skoro za głupią wodę musimy płacić, no to trudno, żeby żelazo było za darmo, ale po prostu żelazo będziemy sobie brać. Ot cała filozofia. Jeśli chodzi o budynek, uważam, że jest naprawdę, naprawdę ładny. No dobra, ale teraz dochodzimy do przetwórstwa tego całego drewna, więc będziemy mieli dwa tartaki. No to zobaczcie, mamy tutaj tartak i tartak. Czym się one różnią? No to zobaczcie, co one tutaj produkują. Wezmę sobie najpierw ten tartak. Jest to taki tartak, który będzie z desek produkował, deski i wełnę będzie przyjmował, więc to już w ogóle jest ciekawy tartak, że będziemy mieli zarówno deski, jak i wełnę mogli tutaj dostarczać. Natomiast oprócz tego będziemy produkować sobie na przykład budki dla ptaków, takie kotki śmieszne, no i generalnie takie domki dla zwierząt, więc przyznam szczerze, jest to bardzo ciekawa koncepcja, bo tak to trzeba nazwać, natomiast no, ma to też swoje wady, o czym jeszcze za chwilę. Tutaj będzie bardziej klasyczny tartak, z którego będziemy mogli produkować sobie wiele rzeczy, wiele przetworów właśnie z drewna i cechą charakterystyczną tego właśnie tartaku będzie fakt, że my będziemy te drewna wyładowywać do wody. Serio, my będziemy przyjeżdżać, drewno będziemy wodować, to drewno będzie następnie wyciągane i pożytkowane w tym tartaku. Tak przynajmniej, moi drodzy, jest napisane w tym miejscu.
No dobrze, no to jak już trochę wyprodukujemy, to oczywiście będzie kilka takich, można powiedzieć, łańcuchów produkcyjnych, które będziemy mogli wykonać, jak na przykład budowanie naszego rollercoastera, ale to już pokazywałem wam w poprzednim odcinku. No to zobaczcie, moi drodzy, co my tutaj mamy. To jest taki ogromny market, właściwie Silver Run Market, ja wiem, czy on jest ogromny, on jest mały, ale jak na tą mapę będzie duży i tu praktycznie wszystko będziemy mogli sprzedać. Swoją drogą ciekawe, co to jest, moi drodzy. Powiedzcie mi proszę w komentarzu, co to jest. Czy to są rodzynki, bo zapomniałem normalnie, a mnie tak zastanawia, co to jest. Chyba to są rodzynki, ale proszę dajcie znać, jeżeli wiecie. No i zobaczcie, tutaj mamy też bardzo dużo przetworów właśnie z drewna, także będzie tutaj można sprzedać naprawdę sporo rzeczy. Kolejny punkt do sprzedaży. Trzeba przyznać, że te wszystkie budynki wyglądają bardzo ładnie, bardzo klimatycznie, także nie mogę się tutaj do niczego oczywiście przyczepić. Kruszarka, w której będziemy mogli sprzedać tutaj kamienie, no, które zostały albo zebrane z pola, albo oczywiście zostały pokruszone z tych większych skał. Bardzo jestem ciekawy, czy te skały nie będą w jakiś sposób rozróżnione, więc nie bierzcie za pewnik, że skały z kruszenia i skały z pól to będzie jedno i to samo. To się okaże po premierze. Tutaj, moi drodzy, możemy zobaczyć na przykład, jak ogromna ładowarka marki Volvo przewozi sobie ogromny kontener. Trzeba przyznać, również wygląda to naprawdę ciekawie. No dobrze. Co tutaj mamy jeszcze ciekawego? Na całej mapie będą rozrzucone różnego rodzaju znajdźki. Na przykład będziemy mieli taką drewnianą żabkę, takiego drewnianego żółwia, który sobie, jak widzicie, tutaj leży, siedzi. Mamy tego żółwia w innym miejscu. O, sfinks proszę, sarenka i wiele, wiele innych, jakiś nawet dzięcioł. O co tutaj chodzi? Będziemy mieli znajdźki i oczywiście te znajdźki po znalezieniu będą lądować w muzeum, czyli w takim ładnym, sympatycznym budynku. No dobra, tak to się tutaj prezentuje, więc wróćmy jeszcze do tej mapki, ponieważ powiedziałem wam, że wrócimy, więc wrócić musimy. Przede wszystkim tutaj w tym miejscu będziemy mieli nasz punkt startowy, czyli po prostu naszą farmę. Jeśli chodzi o stację paliw, zlokalizowałem je dwie, w tym i w tym miejscu. Będziemy mogli wypożyczyć również pociąg w dwóch miejscach, czyli w tutaj i tutaj. To wygląda naprawdę ciekawie, muzeum będzie w tym miejscu. Tu jeszcze mamy trzeci punkt do tankowania, oto ciekawie. Roller coaster jest tutaj, a miejsce do produkcji łódek tutaj. Także to są chyba te najważniejsze miejsca. Jeśli chodzi o miejsca do sprzedaży naszych dóbr, to one są wyszczególnione tutaj literkami, chociaż przyznam szczerze, jestem troszkę zdziwiony, ponieważ one, te literki idą co prawda od góry do dołu, tak mi się wydaje, natomiast łatwo się tutaj można zgubić w tym, nie ma dla mnie ładu i składu ten właśnie cała ta sekcja, więc dla mnie to jest mały minus. Natomiast teraz tak postaram się podsumować to DLC, jego mocne i słabe strony. No bo zobaczcie, będziemy mieli tutaj mapę, która będzie dużą mapą, która będzie bardzo porośnięta drzewami. Zastanawiam się, jak to w ogóle będzie w kwestii optymalizacji, ale myślę, że Giants sobie z tym poradzi.
Ja się zastanawiam, że jeżeli ktoś po prostu nie lubi leśnictwa, to naprawdę będzie rozczarowany tym DLC i wcale się nie dziwię. Mapa generalnie przedstawia się naprawdę pięknie. Wszystkie budynki, które my tutaj widzimy, naprawdę też będą oddawać klimat Kanady. Ta mapa jest jakby w Vancouver, zresztą roller coaster jest inspirowany rollercoasterem w Vancouver, więc dla mnie to jest typowo kanadyjska mapa, no zresztą idealnie się zgadza z tym, co wcześniej mieliśmy tutaj powiedziane. Tylko ja się tak zastanawiam, że mamy tutaj takiego farminga, w którym tak naprawdę nie będzie farminga, ponieważ będziemy tak naprawdę tylko zajmować się lasem. Na tej mapie 3 pola, według mnie to jest stanowczo za mało. Spodziewałem się, że będzie to troszkę jak w przypadku alpejskiego rolnictwa, czyli w przypadku Erlengrad. Duże łąki, fajnie, ale mieliśmy też sporo pól. A tutaj te pola 3 mamy nie dość, że małe, to jeszcze są one na uboczu. Mam nadzieję, no tu będzie najprawdopodobniej jedna łąka, mam nadzieję. No i oczywiście też liczę na to, że trochę tego lasu będzie można przekształcić na pola, żeby dało się tutaj naprawdę fajnie pograć typowo w farminga. Mapa wygląda pięknie, budynki moim zdaniem również prezentują się bardzo dobrze, ale czy to jest dalej farming? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, ciekawy jestem waszego zdania. Dajcie również znać, czy chcecie kupić to DLC, a jeżeli jeszcze nie kupiliście, a zamierzacie, to zajrzyjcie proszę do opisu, znajdziecie tam link, który właśnie pomoże wam zakupić Platinum DLC. Trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo, ponieważ zamierzam na tej mapie zacząć sobie realną serię. Jak ta seria będzie wyglądać, to się jeszcze okaże, ale najprawdopodobniej wystartuję sobie z gospodarstwem zbudowanym tutaj właśnie w tym miejscu i będę grał na trudnym poziomie, próbując zarobić ciężko, ale naprawdę ciężko pieniądze, żeby się rozwinąć do wielkich rozmiarów. Mam nadzieję, że ta seria będzie się Wam podobać, że ona wypali, więc zostaw suba z dzwoneczkiem, aby nic Cię nie ominęło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymaj się, cześć!